Jest wpisana w naszą branżę, jesteśmy od lat na targach poznańskich w stałym kontakcie z kierownictwem targów i uważamy, że mimo tego, że coraz większe znaczenie mają też media elektroniczne, cały czas fizyczna obecność i wystawienie się na targach jest jak najbardziej korzystne dla nas. Są klienci, także mamy dosyć pozytywne oczekiwania na, na, na następne dni targów. Promocję naszej firmy, prezentację wybranych rozwiązań. Wiadomo, że mamy troszeczkę ograniczoną przestrzeń, więc nie możemy całej spektrum oferty, ale wybrane takie najciekawsze dla danej grupy klientów rozwiązania staramy się przedstawić. Prezentujemy maszyny do szkła i kamienia oraz to, czym my się specjalizujemy jako Teknika, centrum obróbcze do elementów stolarki okiennej, ogólnie stolarki otworowej. Widzimy już coraz większy wzrost zainteresowania także nowymi maszynami. Mało tego, firmy, które dwa trzy lata temu inwestowały w maszyny, już zwróciły im się te inwestycje i pytają się o kolejne produkty.